Cześć, z tej strony Slaw12, witam was na kolejnym odcinku z najlepszej gry, czyli Half Life 2. Ostatnio zatrzymaliśmy się w tym ciemnym pomieszczeniu. No i teraz lecimy dalej. Muszę latarkę sobie podładować. Cholipka, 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 cholipka. Okej. Wow, ale łom potężny. I idziemy tędy. Siup. To chyba nie był dobry pomysł. No okej. Jakby co, podniosłem sobie poziom trudności, bo gram na łatwym, a łatwy to łatwy, dla mnie za łatwy. I gram na normalnym. Może potem zmienię na trudny, ale nie wiem. Czekajcie, to jest jakaś zagadka logiczna. Nie, nie lubię zagadek. Nie umiem mówić. Okej. Tak, tutaj mogę przejść. Czemu to mogę? No, nieważne. Nie wiem, co ja mam tutaj robić. No, nienawidzę. No, pewnie ten odcinek pewnie cały będzie o tym, jak próbuję tutaj przejść ten moment. Tak na pewno będzie. Jest bardzo prawdopodobne zapasy. Ma apteczkę. Poza mnie apteczkę. Nie rozumiem tego, naprawdę. Ja tylko stoper muszę sobie znowu ustawić, bo zapomniałem oczywiście. No. A no i znowu przypominam o subskrypcji kanału i dawaniu łapek w górę, bo wy tylko oglądacie i nie dajecie niczego. Jest mi trochę smutno. Mi, bo Maciek, jak mówiłem, nic nie robi. Ale no. Tak. No nie wiem, co mam tutaj zrobić. Nie wiem, nie pamiętam. Przechodziłem tę grę tylko 2 razy. To jest trzeci raz chyba. No. Aha. Poziom wody chyba trzeba podnieść. Znaczy, no to na pewno, tylko nie wiem, jak to zrobić. Muszę jakiś zawór poszukać. Jakiegoś zaboru.
To jest bez sensu. Latarka to jest razem z bieganiem. Nie mogę biegać, jak mi się latarka rozładuje, albo jak skończy mi się tego bateria po prostu, dodatkowe zasilanie, o. I tutaj wykorzystuję to samo. Pierdziele. Przecież ostatnio normalnie tędy przychodzę. Zaraz tam skoczę po prostu, naprawdę. Może kut. Nieważne, jestem... Mówiłem wam, że jestem debilem. Pamiętacie? No. No to miałem rację, no jestem. No i też pewnie każdy już mi pisze w komentarzach. No, debilu, tutaj to trzeba zrobić, naprawdę. Serio. No i już wiem przynajmniej, co mam zrobić, więc nie jest źle. Że zbyt ciężko się schodzi z drabiny. Trochę tak jak w CS-ie. Tam też są czasem problemy. O. A chyba powinienem uciekać, ale nie wiem. Taką mam teorię. No, bo jakie gówna laski, no. Mam bardziej. Pod wodę nie wlecę. Miałem rację. I po problemie. A, wiem. O, tutaj parkour będzie tutaj. Bo zniszczyć te deski, by się dało przelecieć. Może takie skomplikowane, wiem, ale no. A! Czy utonę? Prawie utonąłem. A nie, ej, życie mi się regeneruje. No i dobrze. Czyli git. Czyli można tonąć. No jak umrę, to już będzie raczej słabo, ale można tonąć ogólnie. To nie. Ale mogę pływać? Dobra.
Nie wiem, a może coś na dole jest i tam dołem powinien się. Nie. Nic na dole nie ma. Czyli muszę przeskoczyć, tylko że jestem upośledzony. Ale o tym każdy już wie. Ale parkour. Ale jestem mistrz tej gry. Najlepszy gracz HL2. To ja. Też, no. Jak nazwać ten odcinek? Nie wiem. No, a ogólnie to i tak jestem zadowolony, bo jak ostatnio wam przypomniałem o subskrypcji kanału, to zasubskrybowaliście. O, więc no, jestem dumny i szczęśliwy, więc no chcę tam podziękować osobom, które mnie zasubskrybowały. To niby mało, ale sporo. No, może będę mieć przycisk na YouTube jakiś kiedyś tam. Głupi kombinat. No, ostatnio się z nich śmiałem, to im odpuszczę teraz. Coś tam ciągle lata, to jest tak irytujące. Naprawdę. A. To jest takie po prostu. O i butelka. O i głowa. Ekstra, naprawdę to chciałem znaleźć. Piękna beczka, że niby trzeba tutaj, no piękna. Czyli dobrze mi się wydawało, że coś tutaj jest. Aha, to beczkę złapało, myślałem, że mnie. Aha. No chyba trochę postrzałem z tego. Po co się... Lambda. No, no. Po co tyle mi tych apteczek? Znaczy dobrze, ale no... Po co? Na co to komu? Chyba muszę zeskoczyć. Chyba tak.
Nowy helikopterek. To chyba jest jakiś kwas, mam takie wrażenie, ale nie wiem. Taka hipoteza, ale to chyba nieprawdziwa. A nie, jednak prawdziwa.
Warning. Hazardous radiation levels detected.
Nie żyje tego.
Hey! You're Freeman, aren't you? We got word you were coming.
Tak, jestem, o co chodzi?
You got here at a bad time.
To dobrze. Czemu?
Black Mesa East to Station 6. Do you read? Dr. Freeman is on his way downriver. Lend him the airboat and give him all the help you can. Repeat, Gordon Freeman has returned. It is critical he reaches Black Mesa East.
We better get going now.
No, chyba lepiej. No, idę. No tylko no. No idziemy. No pewnie teraz trochę się mikrofon zepsuł, ale trudno, chciałem sprawdzić, czy się na pewno nagrywa. Kiedyś nagrałem cały odcinek. A. Jakieś headcraby. Chyba tak. No to są tak ci koledzy tego naukowca. No to spoko mordy. Ej, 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 nie bij mnie. On gryzie. Co to ma być? Tamten nie gryzł. Skróciłem mu cierpienie. To jest ask łaski, albo... Co? Nieważne, jak coś tam się to ładnie mówi. Ła, ła. No, biedni rebelianci, no. A potęga karabinków jest zbyt mocna. O, taki zombie. Lipka to zombie są. Nie beczką. Zapytaj beczkę. No i łatwo z nim. Znowu, nie wiem, pistoletem ich zabiję, bo nie chcę marnować amunicji. Ała. Ej, pistoletem muszę długo strzelać, by ich zabić. No to lepiej chyba nie dotykać ścianek.
No, to jest Aha, one się utopiły w bagnie. No. Widocznie to nie jest ich bagno. To jest moje. To jest moje bagno. Rąbać nie chce mi się ich zabijać. No i utopił się. No kwas jest groźny. O, cześć.
Hey, Dr. Freeman. I've been hoping you'd show up. Got this airboat all gassed up and ready to go.
No i dobrze.
It's gonna be tough dodging civil protection out there in the open, but drive hard and you'll make it. You'll find more help up at Station 7, just a few bends up the river. It's the old red barn.
No, okej.
Climb on in, fire her up.
No tutaj radio? O. To ja wiem, jak nazwiemy ten odcinek. I lecimy poduszkowcem. Skaczemy. Ui. No i jest kurwa wpyta. Poduszkowcem dookoła świata. Albo jakoś tak nazwę ten odcinek. Jakaś fajna nazwa będzie, jak to moje nazwy. I tak dalej. Prawie do kwasu wpadłem, ale no. Ale czasem by... No i w prawo lecimy. Ziu. O, zapasy nawet dają. Ale tutaj jest dobrze. O, no i punkt kontrolny. Niebezpieczne wody. Chyba wody, nie wody. Nie, bo jakieś nie chce mi się, mam dużo rzeczy, lecimy dalej. G-Man. To był G-Man, to jest taki easter egg. A skoro on tam był, to raczej już tam nikogo żywego nie ma na tej stacji. No trudno. Lecimy dalej. Skaczemy. Ziu.
Hey down there! Supplies!
No i chyba pomogłem. I lecimy dalej. Tam zapasy, ale tam będzie pewnie zombie, który mi na mordę wyskoczy, ja się boję. A tutaj trzeba beczkami wypchać. Kolejna zagadka logiczna, no. Ciężkie są. Nie, faktycznie są ciężkie. To nie działa, ej. Muszę więc beczek znaleźć. Cholipka. No trudno. Trzeba znaleźć, lecimy. Chyba jednak muszę iść tutaj. Zaraz chyba biorę karabinek. Czuję, że coś mi na mordę wyskoczy, jestem tego pewien. A jednak nie. To są tylko beczki. A beczki, jak wiadomo, są największym Wiedźmina wrogiem. A czy jakoś tak. A chyba już się mogę przelecieć. No i poduszkowce. Co to jest? To latający i ten kontener jakiś coś. Czy to jest... A, to ochrona cywilna. Driftem w nim. Zombie nie trzeba zabijać, ale kombinat to trzeba. To jest najważniejsza rzecz. Znaczy, no, to są ludzie, to są zdrajcy, a zdrajców nie wiadomo co robić. Gorzej jakby to byli dezerterzy, ale że nie są to wiadomo. Ale dezerterom to chuj na grób zamiast krzyża. Albo jak to tam ktoś mądry powiedział. Ja tylko cytuję, to jest family friendly content. Jak wiadomo. No nie? Dobra, aha, muszę skoczyć tędy, no okej, okej. To jest bardzo przyjazne dla dzieci, jak wiadomo. A my jesteśmy w środku miasta. Mhm. To świetnie, naprawdę genialnie.
No, to są, no, trzeba zabijać. Chwasty. Wydaje mi się, że mogłem tędy jakieś przelecieć, ale nieważne. Nie musiałem jechać dookoła, tylko mogłem tamtą za nami, o tamtą, ale nie chciało mi się próbować. To jakieś bugi są, a to nie chciało mi się ich wykorzystywać. A strzelają. No, prawie mu się udało uciec. Prawie. A, zamknęli. Chyba trzeba przelecieć. Trzeba otworzyć drzwi. No, jakoś spokojnie. Powiem tak. O, tam ktoś jest, ale oczyścimy to.
We now have direct confirmation of a disruptor in our midst, one who has acquired an almost messianic reputation in the minds of certain citizens.
O, posłuchamy go i chyba zakończymy odcinek.
His figure is synonymous with the darkest urges of instinct, ignorance, and decay. Some of the worst excesses of the Black Mesa incident have been laid directly at his feet. And yet, unsophisticated minds continue to imbue him with romantic power, giving him such dangerous poetic labels as the one free man, the opener of the way. Let me remind all citizens of the dangers of magical thinking. We have scarcely begun to climb from the dark pit of our species' evolution. Let us not slide backward into oblivion just as we have finally begun to see the light. If you see this so-called free man, report him. Civic deeds do not go unrewarded, and contrariwise, complicity with his cause will not go unpunished. Be wise. Be safe. Be aware.
Tak, trochę idę mu się sprzedać. No, ogólnie jest bezpiecznie, więc wydaje mi się, że na dzisiaj możemy zakończyć ten odcinek. Już tam chyba z 20 minut odcinka, więc nieźle. Pamiętajcie, by komentować, subskrybować, dawać łapki w górę. Zapraszam też na inne serie, ale wiadomo, ta seria najlepsza, no. A jeszcze, no, więc no. Zapiszę grę. Albo nie zapiszę. No to no, cześć. No, do zobaczenia.